Tu Telewizja Mazur. Nadajemy z nielegalnej polany <laughs> z widokiem na nasze piękne jezioro i urocze miasteczko. No i w ogóle okolice są przepiękne. Tutaj jest górka, która się nazywa jak, Myszko?
Plombergstein.
Plombergstein. Pewnie od plomby.
Nie, na pewno nie.
<laughs> Dobra, pan Hektor jest? Halo?
Wszyscy obecni, tak jest.
Dobra. No i pani redaktor w całej krasie.
Zapraszam na kolejny odczyt. Dzisiejszy tytuł to Z tyłu pasieki, z przodu zasieki.
Bua.
Okazuje się, że hodowlą pszczół się Polska zajęła, szczególnie rząd.
Dlatego ty się musisz uważać, bo jesteś uczulona na pszczoły. <laughs> Śmiertelnie.
Myśli moje i emocje są na innym torze. Czy jestem wykolejona? Spytacie mnie szczerze. Co innego słyszę, co innego widzę, a politykom dawno już nie wierzę. Żyje nam się lepiej, mówi premier.
Dlaczego?
No to macie fajnie, naród odpowiada. Spójrz w ekran, a tam w całej krasie dyplomatołków parada. Świat się kręci jakby do tyłu, ze wstydu topnieją lodowce. Zadbaj o swój wizerunek, brodząc w gównie, noś gumowce. Jarosław Nic nie mogę Kaczyński, kierownik od spraw bezpieczeństwa, unika kontaktów tête-à-tête i stroni od społeczeństwa. Zamknął się w bunkrze na Żoliborzu i udaje Führera. Dostępu do niego zaciekle broni policyjna bariera. Na salonach bawi PiS wraz z członkami rodziny. W spółkach szerzy się nepotyzm i wszystko to kpiny. Mam wrażenie, że następcy uczą się od zstępujących. Jak szybciej kraść, by lepiej żyć, unikać odpowiedzialności. W kolejce pełno oczekujących, by wpisać się na listę gości, wtargnąć na bal, zażyć tabaki i kichać na wszystko, bez litości. Ciekawe, czy premier wierzy w to, co mówi, szerząc propagandę.
O pewnie.
Dmie w mikrofon TVP i łże, i łże na grandę. Spójrzcie na mowę jego ciała. To wilk przebrany w owczą skórę. Winny jest Tusk, a wszystko przez Merkel i przez ten Bałtyk przeciągniętą rurę. Miała być przecież dekomunizacja i deuzbekizacja. Miało być Polacy przecież lepsze życie. Ale nici z tego, wszystko wina Tuska, a wy Niemcom nadal ślepo wierzycie. Pszczoły dobrze się mają w polskim parlamencie. Jesteśmy drugą pasieką w świecie. Kraina mlekiem i miodem płynąca. Kto pracuje w Sejmie? <laughs> Chyba pszczoły, chyba wiecie.
Z tyłu pasieki, z przodu zasieki. Przedrzeć się do Polski obcym nie jest lekko. Lecz oni wcale nie chcą u was mieszkać. Docelowo to nie Polska jest dla nich Mekką. Nad brzegiem ruczaju, w lesie i na bagnach wszędzie koczują kobiety i dzieci. Rząd zastawia na nich pułapkę i tylko patrzy, by wpadli w sieci. Weszliście ludzie na ścieżkę polexitu. W kraju karami straszą was, bo się nie spisujecie, nie wypełniacie PIT-u. Uciekajcie, gdzie pieprz rośnie, najlepiej przez las. Nie oglądajcie się za siebie, gdzie polskiego żyta łan. PiS chciał zrobić coś wyjątkowego, no to zrobił stan. No i o co się czepiacie? Nie czepiajcie się drutu. Siedźcie cicho, jak uchodźcy za miedzą, by uniknąć śrutu. Żyję sobie na emigracji wraz z innymi z krajów dalekich. Dziękuję Austrii, że mnie przygarnęła, oferując serce, a nie zasieki. Przelewam nadal swe myśli na papier i nie wierzę w to do końca, że Polska, ojczyzna, z której uciekłam, jest mlekiem i miodem płynąca. Dziękuję za uwagę.
No co, już pani redaktor prawie się rozpłakała.
Nie.
Cicho, ja wiem, też jesteś wkurzony.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
No i do usłyszenia i zobaczenia.